Wszyscy jesteśmy Europejczykami, dlatego zapytamy dzisiaj mieszkańców Podkarpacia, czym jest dla nich Europa. Chodźcie ze mną. Jak pan myśli, co się zmieniło, odkąd Polska przystąpiła do Unii?
Zmieniło się dużo, dużo było inwestycji jest na pewno. W sumie ludziom chyba żyje się lepiej, tak mi się wydaje.
No bardzo.
Mhm.
Nie do poznania.
Na przykład widzi pan jakieś e, zmiany takie tutaj?
Przede wszystkim komunikacja, drogi super są.
Mhm.
Na pewno na plus chyba y, tak najbardziej te połączenia za granicą i bezpłatny internet.
Mhm. Pani by tutaj coś jeszcze dodała?
Ja myślę, że wieś też dużo zyskała. Dużo jest takich nowych miejsc, gdzie można wyjść, nowe szkoły, rolnicy, duże do- dotacje, także myślę, że na plus.
Mhm.
Patrząc na miasto swoje, myślę, że w tym miejscu, gdzie mieszkam, chyba jest troszkę bardziej zadbane.
A na pewno dużo e, nowych innowacji, dużo nowych e, budowli jest. E, I ogólnie Polska stała się ładniejsza.
Mhm. A czym dla ciebie jest Europa?
Domem. Myślę, że spokojnym domem, spokojnym otoczeniem.
No dużo rzeczy.
Co na przykład?
To na przykład y, mamy tu porządną trasę, mamy dużo nowych bloków, mamy dużo takich dla seniorów, są różne, wie pani, atrakcje, tańce, <laughs> no różnie.
Mhm. A jak pani myśli, y, czym jest dla pani Europa?
Europa jest dla mnie czymś, gdzie mogę się czuć bezpiecznie.
Mhm.
Czuję się stabilnie, bezpiecznie w Europie. Dobrze i to jest taki dla mnie przyjazny kontynent, myślę. I no nie chciałabym się wyprowadzać, wyjeżdżać gdzieś poza Europę.
Mhm.
E, bardziej jakby wspólnota krajów, coś w tym stylu.
Mhm.
No, według mnie Europa powinna się jakby wspierać tą, przy tym jakby swoim kręgu.
Domem, w którym mieszkam w kraju, w Europie, więc myślę, że to tak ogólnie można jednym słowem ująć.
A czym dla pana jest Europa?
Wolnością.
Mhm.
To najważniejsze. Możemy się poruszać bez paszportu wszędzie.
A czym dla pani jest Europa?
Ym, takim drugim domem, że jadąc na wakacje w inny kraj Europy, czuję się tak jakby wciąż w domu, wciąż trochę w Polsce.
A czym dla ciebie jest Europa i jakie zmiany zauważyłeś przez te dwadzieścia lat? Daj znać w komentarzu.